Cześć, dzisiaj będziemy otwierać karty Pokémon Opcji Paldea Evolved. Okej. Dobra, ja już tutaj próbuję ustawić jakoś telefon. Cyk. Dobra. I otwieramy. Nie wiem, ile się przekłada. Przełożę. 2, 3, 4, 3. Dobra, jest moc energii. Energia. Weather for Full Choco Barmin Crowfund Benstrenner Super Energia Evolved. Taka Sudowoodo. Franz z naszą <gasps> Holo Spring Wow. A ostatnią kartą jest Slaking. Dobra. Dobra. Jak myślicie? Ale tak pod światło ona się bardzo mieni. Okej. Kodzik dla Was. Kodzik. No i tyle. Pa.